Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Lecimy sobie z nową serią e, Stwórz nowy świat. I teraz tak, pytanie, survival czy relax? Survival czy relax? W survivalu szybko zdechniemy. Hmm. Myślę, że jeszcze nie jestem na to gotowa. Lecimy na, na razie sobie z relaxed. E, jaskinia, of course. Hello? Czy ja w poprzednim... Um, Musiałam napisać. Um, czy ja w poprzednim dałam bez jaskiń? Czyżby to było możliwe? Zobaczymy, let's see. E, wszystko tylko tak, żeby to nie trwało za długo. E, poczekajcie, muszę to dobrze przemyśleć. Lato na pewno chcę bardzo krótkie, bo ta seria będzie polegała na tym, że gramy każdą postacią, um, tylko właśnie ma być to cały jeden rok, żeby każdą postacią po prostu przegrać, zobaczyć, jak to jest. Um, hmm. Hmm, hmm, hmm. A, tutaj jest ten posąg taki do odradzania się, okej. <laughs> Okay. Zastanawiam się, jak to zrobić. Dobra, może zostawmy na razie domyślnie. Chciałabym jeszcze zrobić yy, taką serię bardzo krótkie pory roku. Ona już kiedyś u mnie była, starsi widzowie będą pamiętali. Yy, była to seria z Webberkiem, gdzie właśnie wszystkie pory roku trwały po kilka dni dosłownie. Także bardzo szybciutko można było tam wszystko, wiecie, sobie ogarnąć. Dobra, let's see, eventy. Ja tu bardzo wiele nie będę zmieniać, tylko... Hmm. Tak, ja chcę... Nie, ja chcę niewielkie ataki psów. Ice Hounds chcę mniej. A, to nie mogę, ale tych nie chcę, bo one mi spalą, a one są niepotrzebne. Deszcz, wszystko domyślnie. Hmm. Odrastanie zasobów, tak, chcę. Basic Resources. Eee, hmm, hmm, hmm. Co ja mogę chcieć więcej? Ja bym chciała więcej, wiecie co? Ale to nie tu chyba się zmienia, tylko w tym obok. Tak coś czuję. Domyślnie, domyślnie. Eye of Terror? Uuu, tak daleko to ja nigdy nie dojdę. E, nie wiem, ile musiałabym, wiecie, się, jak bardzo musiałabym się interesować, żeby wiecie. Dobra, let's see. Biomes. Classic. Albo Together. Dobra, niech będą Together. Obszar odrodzeń. Dark. Uuu, plus. Dobra, nie, domyślnie. Ojejku. <coughs> Przepraszam. Hmm. Rozmiar, rozmiar świata.
Medium, small. Może lecimy sobie ze smallem, co wy na to? Będzie dużo na tym. Gałęzie, domyślnie most, random, list. List albo list gałęzie, albo nie, domyślnie, a pętla always. To wtedy świat nam się taki, wiecie, w kółeczko zrobi. Road domyślnie albo brak. Roads muszą być. Kamienie próby git. E, startowa różnorodność zasobów. Junkyard? To jest to takie, wiecie, chyba się ten, dobra. Terrarium. Po co mi terrarium? Ja nawet zwierzaka nigdy nie ten, nie ogarnęłam. Zasoby. Z zasobów ja chcę więcej jagód, żebym była w stanie przeżyć. I wiecie, czego chcę jeszcze więcej? Kamienia. Skały. Dzięki. Reszty nie potrzebuję w większych ilościach. Tu mamy stworki, gniazda szerszeni niewielkie. Chciałabym jednak przeżyć. Ja myślę, że to będzie git właśnie z małym światem. To będzie dobry ten, żeby patent, żeby przetrwać ten, ten um, Ryan Acid w jaskiniach. Uhu. Uhu. Ale tu jest dużo ciekawego. Mm-hmm. Fast? Dobra, nieważne. Mm. A wiecie, co ja bym tu chciała? Te takie świecące pałki. Bo ja mam taki plan, że będziemy w tym też zrobimy sobie właśnie lampkę. A co to są świetliste jagody? Po co one są? <laughs> Czuję się jak dziecko, odkrywając ten cały świat na nowo. Piękne to jest. Stwory odradzające się, wrogie stwory. Dobra, nieważne. Ym, ustawienia świata, no to nic więcej w stanie nie jesteśmy chyba zmienić. Mody. I teraz tak, z modów ja chcę. Zacznijmy od klienta. Ok, klient mam wszystko powłączane, to co zawsze, bardzo dobrze. Jeszcze te dwa mody, jak coś, to nie włączajcie ich, bo coś jest z nimi nie tak, ja muszę je usunąć. E, serwer. Z serwera ja bym chciała tak, um, large chesta. To jest spoko, ale się zastanawiam. Dobra, włączę sobie, żeby to mieć. E, increased stack size, to jest obowiązkowe. Health into, info. <laughs> Um, extra equip, equip slots. E, Chester Family, co to jest? E, nie wiem. Dobra, e, tego nie polecam. Um, chociaż czekajcie. Displays to jest ten, że ujawnia chyba, nie? Dobra, włączmy to, może nie wybuchnie mi. A heal bar? Co to jest? Um, improve fixed wrong server opinion. Dobra, nie wiem, nieważne. Generujemy sobie świat. Zobaczymy. Zobaczymy, ile nam to potrwa, co tam się ciekawego tego. E, no i co, dzisiejszy odcinek będzie chwilkę dłuższy. Ja sobie zacznę liczyć um, odcinek, powiedzmy, te dziesięć minut od momentu, jak nam się świat zaloduje, zaloduje, załaduje, żeby... <laughs> Zaloduje, nie mogę, żeby wiecie, mm, nie marnować po prostu, bo, bo po co, po co marnować czas? Okej, załadowało się, jestem bardzo zdziwiona. Dobra, lecimy mm, z Wilsonem, ponieważ ja już tę postać ogrywałam, owszem, ale, e, ale wiecie, mm, ciekawe, ciekawa postać, ta mi się podoba, fajna jest. Em, ogrywałam tę postać już. Uuu, jaki elegancik. Ja serio mam to wszystko odblokowane? Skąd? To jest odblokowane. What the fuck? Aż tak często nie wchodzę. Robimy mu białe rękawiczki, czy nie? Nie wiem, tak będzie wyglądał lepiej. What the fuck? Nic nie widać. <laughs> Dobra, nieważne. E, z bucików. Hmm. Ej, ja myślę, że to jest bardzo elegancki strój. Bardzo mi się podoba. <laughs> Jedziemy, of course. E, no i co? Z- Załadowało się to w pięć minut, także jest git. Okej, dla mnie czas jedenaście minut, więc zaczynamy. Ym, do dwudziestu jeden. Ojej, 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 ja się nie mogę ruszyć. Um, excuse me? No tak myślałam, że on nie ma tego odblokowanego, no bo patrzcie tylko na tego. No nie ma nic. Hm, Dobra, nieważne. E, mogę się oddalić, lecimy. Lecimy zwiedzać świat, odkrywać teren. E, na początek się tym zajmiemy, ale oczywiście też budowaniem wszystkiego. E, no i co? Wilson niby taka postać oczywista. A ten. Typie! Wypinkalaj mi stąd, to moje jagody są. Co za potwór. Potwórz. E, no i tak, niby postać oczywista, ale na komputerze jeszcze nią nie grałam, więc zobaczymy, jak tutaj nam się uda przeżyć. Um, oczywiście e, seria będzie trwała rok, po prostu ten sezon. Ym, I nie wiem, czy to będzie odkrywamy postacie, czy uczymy się postaci, coś takiego, chociaż prędzej przypuszczam, że to uczymy się postaci jest bardziej accurate i będzie bardziej w ogóle um, odpowiadało realium tego, co ja tu robię. E, let's see, tu jest Flint, ja sobie po Flinta pójdę. Mm, w sumie tak sobie myślę, że dobrym pomysłem byłoby odkrycie całej mapy po to, żeby mieć rozeznanie, co gdzie jest i e, wiedzieć, gdzie się najlepiej osiedlić, zwłaszcza że wybrałam typ mapy round. I ja sobie te ustawienia, wiecie, zapiszę. O, tu będzie gęsiowość, dobrze, dobrze. Zapiszę sobie i będę je uruchamiała przy każdej rozgryweczce, także mm, przy każdej postaci, żeby było sprawiedliwie, że każda postać dostaje dokładnie ten sam starter pack. Czekajcie, ja sobie wezmę najpierw patyk sobie wezmę, tutaj mamy jakieś rzeczki, o nie, to są żaby.
Czekajcie. Okej, zbieramy szybko i wypinkalamy stąd. Bo ja z żabami nie chcę mieć nic do czynienia, zwłaszcza że ja nie mam nikogo do pomocy. Żadnej postaci, która by mi pomagała. A weź wypinkalaj poczwaro ty. Poczwarzu ty, paskudny ty. Zwany jakimś indykiem czy coś. Um, no i w związku z tym, że nie mam postaci, która by mi pomagała, no to wiecie. E, czekajcie, to jeszcze wezmę kokony, widzę ich dużo. Także tu będę musiała się konkretnie uczyć walczyć. Przy Abysie to jest takie, że wiecie, ta walka nie jest obowiązkowa, nie? Bo macie Abisię, która w razie czego chroni wam tyły. E, ja sobie bym w sumie powiększyła mapę, żebym ja widziała, jak ja idę, e, jaki mam zasięg odkrywania, bo ja niekoniecznie chcę się zbliżać, nie? Do tych pająków. I skoro mogę obejść tak dalej, a odkryć teren, to ja sobie tak pójdę odkryć teren tak dookoła bardziej. No i co? I w końcu już, że tak powiem, nauczyłam się poprawnie uruchamiać Don't Starve'ika. Czekajcie, tam niestety muszę podejść, odkryć całe. Dobra, jest gitowa, mamy odkryte całe. Czyli na początek muszę sobie, wiecie, wejść w menadżer zadań i usunąć jakby, bo on jest procesem w tle. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się podziało, ale Steam działa mi jako proces w tle. No dobra, muszę go usunąć, bo normalnie ja nie mam nigdzie otwartego Steama i dlatego on działa jako w tle. No i muszę to usunąć, zakończyć. No nareszcie jaskinie. Właśnie, chwila, moment. Ja muszę zrobić tak siekierę raz, kilo dwa. Lecimy ścinać drzewienko. Drzewienko? Może być i drzewienko. Lecimy ściąć drzewo, żeby... Ile nam schodzi na drzewo? Tutaj mamy wy, pokazane piętnaście na jedno drzewo. No git, git, nie powiem. Zetniemy sobie, tylko teraz tak, to się sadziło chyba tym raz, dwa. Exactly like that. I otworzymy sobie tę jaskinię. Czekajcie, bo sobie pomyliłam A z S-ką um, i szłam w bok zamiast w dół. No i wtedy muszę od nowa odpalić Steam, tak wracając. I jak sobie odpalę Steama, no to już mam tego Steama i ze Steama włączam Don't Starve'a. Nie mam go zainstalowanego na komputerze, bo też się nie chciał wtedy odpalić. Ale bym to wykopała, ale nie mam z czego. Eee, czekajcie, zjem, wezmę nasionko, zjem to nasionko, wezmę Kajlow, odkopiemy i dosłownie zajrzymy tylko do tych kopalni, chyba jednak nie zajrzymy. Mm, no tak, pamiętam, pamiętam już te upiorki. Ej, czekajcie, bo ja muszę odkrywać mapę. Kiedy gonią cię upiorki, ale i tak musisz odkryć najpierw mapę. Ej, czekajcie, bo tam są bawoły. Chodźcie, chodźcie, pobawicie się z nimi. Myślę, że będą w niebo wzięte, chodźcie. Patrzcie, bawoły, pomocy. O. A, a, a wy tak nie? Tak po prostu?
Mm. No i sześć ruchów nam zajęło, żeby otworzyć jaskinię. A tego to ja bym w sumie... Jak się zaatakuje F-ką. Dawaj. O, fuck. Dobra, czekajcie. Raz i uciekam. Zapomniałam. Raz. Ucieka. Dobra. Dobra, nieważne. Raz, dwa, trzy. Ona nie biła aż tak mocno. I zapchałam sobie ekwipunek gównem. Dosłownie. Jak bardzo bym nie próbowała być poprawna politycznie i ładnie się wysławiać. Nie da się tego inaczej nazwać. Takiego fajnego TikToka kiedyś widziałam, ale go nie zapisałam niestety. Gdzie przychodzi parafianin do proboszcza i pyta, co ksiądz robi. A ksiądz gówno, tak odpowiedział. No i parafianin, a czemu się ksiądz tak do mnie brzydko odnosi? A on, no bo gówno. I ten parafianin już taki zszokowany, no proszę księdza, a ksiądz mówi, no gówno sprzątam. Parafia psa bezdomnego, przygar- bezdomnego, staruszka emeryta przygarnęła i... No i co? No i teraz musi sprzątać kupy po, po piesku. Także taki um, nie upór, nie ur, urok, taki urok posiadania pieska. Ja nigdy psa nie miałam, ale w mojej rodzinie są, więc, yy, więc wiem, z czym to się je, a ja sama jestem, dum- byłam, nie jestem, byłam dumną posiadaczką królisia, yy, którego, który był króliczkiem wolno wybiegowym, mogę tak to nazwać, czyli chodziła po całym moim pokoju. Mój pokój to była jej klatka yy, i nie zabraniałam jej nigdzie chodzić, ponieważ chciałam właśnie odpowiedni- wychowywać ją w odpowiednich warunkach. No i dla ludzi to jest takie, pff, co ty pier... Mhm. Warunki królika. Królik to na rosół, na pasztet czy coś tam. Jakiś królik w sosie inny. Ja tyle to, ile ja poznałam, wiecie. Pająk, ja cię proszę. Jak ci tu będę biła, to mnie zost- nie ten, nie napadniesz mnie? Nie, nie, nie. Dobra, nie, nie, nie. Odpuścił se. Bo ja chcę złoto. Musimy bardzo szybko pozbierać surowce. Ja zapomniałam, że ja nie mam yy, tego. Już robimy, już robimy. Dobra, pędzimy w dół. Bierzemy sobie pochodynkę. I teraz największe bajlando. Odkryć wszystko, a zarazem nie zginąć. Co to? Kubraczek biorę. Nie mam pojęcia, co on mi daje. Ochronę przed zimnem, okej. A, tu jest złoto. Ochronę przed zimnem mi daje, dobrze wiedzieć. I mózg mi chroni, chyba. W teorii. Dobra, nieważne. Biegniemy w dół. No po ciemku to ja tak średnio widzę, ale dzięki temu, że mam mapę, to wiem więcej. Widzę więcej, na przykład to, że się zbliżam do jakiegoś kupona. Ja nie patrzę w ogóle na ekran, nie? Jak mam minimapkę odpaloną, to dla mnie To tutaj mogłoby nie istnieć, liczy się tylko to. Shit! Ej, ale teraz jest noc, to jest najlepsza pora, żeby pozbierać jagody. E, dobra, jeszcze nam zostały dwie czy trzy minutki odcinka, także sobie posiedzimy na tym. E, czemu ja tam widziałam jakieś coś? Nie cierpię po prostu schizy, jaka jest związana z nocą w Don't Starve. Okej, to by było na tyle ze schizy. Odłóż to. No. Ale będzie nam przynajmniej ciepło. W tym kubraczku. Ja tam nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chociaż wiecie co, można by to odłożyć i <clears throat> miałabym, wiecie co? <clears throat> Przepraszam, miałabym na zimę bardzo fajnie do zaszycia tylko. Teraz tak wypinkalać od żaby. Żaby to jest taki upiór. Nie cierpię ich. Jakimś cudem funkcjonują. Um, okej, biegniemy w górę. Odkrywamy tereny. Zobaczymy, gdzie się zawinie, zakręci ten, ten. Mm-hmm. W sumie to też nam będzie potrzebne. Aha, i jeszcze a propos skrzyń, ja będę inwestowała w skrzynie tylko duże. Nie będę inwestować w skrzynie małe. Nie wiem, czy mi się to pokaże teraz. O, w te, tylko w te. Czyli złota dużo potrzebuję. No dobra, jakoś to ogarniemy. Chwilę, chwilę, moment. Ogarniemy po prostu. Ja mówić nie umiem. Let's see. Ej, ty w sumie chcesz? Bo ja nie mogę tego brać. Masz, chcesz? Zjedz se. A zesraj się. Za przeproszeniem. Bardzo brzydko, nieładnie tak mówić. No kupy nie zrobił, no. Ty się odsunąć. Super, a ty zrobić kupę. Idź ty. Dobra, lecimy dalej, póki jeszcze chwilkę czasu mamy. Um, ty nie świnia, co ty nie powiesz? Czy bardzo mi miło, że masz mnie za jakąś istotę taką lepszą. E, tutaj będą pszczoły, okej, okej. Na razie lecimy po krawędziach. Jak wygląda mapa? To jest pierwsza gałąź, okej. Odkryliśmy tę gałąź taką, powiedziałabym, średnio mnie interesującą. Na pierwszy rzut jednak wolałabym chyba, wiecie co, te. Mm, chciałabym na pierwszy rzut... Ech, już wam powiem, co ja bym chciała, tylko niech mi się mózg załaduje. Biom kamienny. Kamieniołom, dokładnie to bym chciała. Sorry, wybaczcie. Jestem w trakcie pisania mojej pracy. Ostatnich dosłownie już ym, stron. I y, wątpię w istnienie mojego mózgu, bo po prostu y, zamienianie tego wszystkiego i pisanie, znaczy pisanie własnych tych na podstawie jakichś badań przeprowadzonych jest proste. Trudne jest pisanie mając teorię, bo musicie ją napisać tak samo, ale żeby wam nie wyszedł plagiat. Bo oczywistym jest, że w zakresie teorii z jakiegoś tematu nie wymyślicie nic nowego, nie jesteście naukowcami, którzy zgłębiają te tajniki i wymyślają nowe teorie. To zrobili ludzie za was wiele dziesiąt lat temu, jak nie set. Także to nie jest przedmiotem waszej pracy. Przedmiotem waszej pracy jest wyciąganie wniosków też, tak? Przedstawienie tematu i tym podobne. Co ja wam tam będę zatruwać? Część z was albo ma to za sobą, albo dopiero przed sobą, więc nie warto straszyć, bo to strasznie wygląda. Ale nie ukrywam, jest wymęczające. Zwłaszcza jak ma się niezbyt kompetentnego promotora, który był pewien, że wszystko omówił, a jak się okazuje w momencie praktycznie już oddawania prac nie omówił większości, także <laughs> bardzo fajnie. Oho, widzę, że mój czas antenowy się kończy yy, i, i zaczynają się <laughs> szerszenie. Aż, mi, aż za nie mówiłam, czekajcie, ja tam nie podejdę. Ja tam nie podejdę w życiu. To obejdę. No. Przecież to można wszystko z daleka odkryć, widzicie? Ojoj, ojoj, ojoj. Wiecie, co jeszcze zrobię na sam koniec? Chciałam powiedzieć. Won ode mnie. O, nie, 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 nie. Sieć, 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 sieć. Ja zginę. Jak one mnie dotkną. I już nie pójdziemy sobie do tej jaskini. Cudownie. Taki był plan. Don't touch me. Chodźmy. Gdzie jesteśmy? Let's see. Let's see. O, fucking shit. Dobra, na parę pszczółki. O, nie ma pszczółek. Jak bardzo fajnie. Um, postawię ognicho. I sobie przygotuję różne rzeczki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Ja sobie na razie tutaj pogotuję. No i co? W kolejnych pewnie też wyruszymy na poszukiwanie miejsca, które chcemy. Ewentualnie, nie wiem, skorzystam z map reveal. Chociaż zobaczymy. Zobaczymy, co stwierdzę. Albo zrobię jakąś taką, wiecie, maszynkę do losowania, która mi wylosuje, czy mam to robić, czy nie, żeby było fair. Chociaż myślę, że żeby tracić czas na ten, na odkrywanie terenu, to tak trochę średnio, ale wtedy na tym, na tej mapie nie pojawiają mi się surowce, z tego co wiem. Także tak czy siak musiałabym się wtedy przejść. No nic, ja już nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć, pa pa!